Wygląd, prezencja i to, jak jesteśmy odbierani, jest jedną z najważniejszych rzeczy w życiu człowieka. Bagatelizowanie tej dziedziny może doprowadzić do zamknięcia Wam wielu drzwi do rozwoju, czy to w kontaktach międzyludzkich, czy pracy. Życie to maraton i niektórzy olewają dbanie o swój wygląd, często po tym, jak wchodzą w związek lub wychodzą za mąż. Ale dbać trzeba o siebie niezależnie od sytuacji życiowej. Dlatego przestrzegę Cię dzisiaj od rzeczy, które musisz odrzucić ze swojej palety nawyków. Rezygnacja z papierosów, alkoholu i narkotyków. Ludzie patrzą na nałogi zazwyczaj jako na stratę pieniędzy. Ale warto zwrócić uwagę, jak nałogi zmieniają nasz obraz w oczach innych ludzi. Przykładowo papierosy. Zmienia się nasz zapach ciała, ubrań, wygląd skóry, kolor zębów czy oddech. Oprócz zmarszczek wokół ust powstałych przez zaciąganie się papierosem, palaczom szybciej pojawiają się worki pod oczami. Inne trwałe efekty to m.in. ścieńczenie i obwisanie skóry, plamy na twarzy, mocniejsze zmarszczki mimiczne, sucha, ziemista cera. Picie w nadmiarze alkoholu zaburza wiele procesów zachodzących w organizmie. Jednym z nich jest metabolizm. Napoje alkoholowe wywołują stan odwodnienia, co przekłada się na wygląd zewnętrzny twarzy. Twarz osoby, która regularnie pije alkohol, z czasem staje się szara, matowa i występuje na niej coraz więcej zmarszczek. Ponadto pojawiają się coraz bardziej rozszerzone naczynia krwionośne, co wywołuje tak zwane pajączki. Inne problemy to choroby skóry, rumienie i opuchnięcie. Nadużywanie używek ma wpływ na hormony i organy, co ma znowu przełożenie na stan zdrowia i wygląd człowieka. Nie zwlekaj i już od dzisiaj zacznij walczyć z nałogami. Nie bądź bierny, bo ta bierność kosztuje cię zdrowie i atrakcyjność. Rezygnacja z garbienia się, siedzenia krzywo. Garbienie się jest jedną z przyczyn bólu kręgosłupa, ale również wpływa na atrakcyjność człowieka. Długotrwałe garbienie się niesie ze sobą wiele niekorzystnych konsekwencji. Najczęściej spotykaną jest ból pleców, który może być zlokalizowany między łopatkami, w okolicy szyi, a także w odcinku lędźwiowym. W wyniku pochylania głowy do przodu zaciskają się szczęki i mięśnie twarzy, co może powodować uporczywe migreny. Nieprawidłowa pozycja ciała niesie za sobą konsekwencje nie tylko związane z kręgosłupem, lecz także z całym ciałem.
Warto wspomnieć o problemach trawiennych, które mogą być spowodowane garbieniem się. Jeśli często miewasz bóle brzucha lub gorszy metabolizm, to może być to przyczyną ściskania ścian żołądka przez nieprawidłową postawę ciała. Wiele osób zauważa trudności z oddychaniem, a także duszności. Poza skutkami zdrowotnymi mogą się nasilić skutki psychiczne. Osoby, które są niepewne siebie, uważają się za mało atrakcyjne. Często przyjmują zgarbioną pozycję jako efekt obronny. Jeśli szukasz sposobu, aby przestać się garbić, udaj się do fizjoterapeuty, który nauczy cię odpowiednich ćwiczeń lub sam na własną rękę zrób research. Mogą one znacznie poprawić komfort twojego życia, minimalizując bóle kręgosłupa czy inne skutki tego złego nawyku. Rezygnacja z prokrastynacji. Najogólniej mówiąc, prokrastynacja jest to nałogowe odkładanie obowiązków na później. Tym samym czekamy do ostatniej chwili z ważnymi projektami, w efekcie wykonując je niedokładnie, ponieważ zwyczajnie nie mamy dostatecznej ilości czasu, by zająć się tym porządnie. Odkładanie nie ma konkretnego powodu. Pomyśl o tym, jak prokrastynacja rujnuje twój wygląd. Odkładając wszystko na później, generujesz tony stresu, które mają wpływ na twój stan psychiczny i fizyczny. Wydziela się nadmiernie kortyzol, hormon stresu, który niekorzystnie wpływa na życie. Do tego przekładanie robienia tego, co musisz, również ma wpływ. Możesz przekładać na później zmianę pościeli w łóżku, mycie zębów, sprzątanie pokoju czy prasowanie. W rezultacie często nie zrobisz tego na czas, co musisz. A czystość poszewki na poduszkę ma wpływ na stan skóry przykładowo. Nie odkładaj rzeczy na później, szczególnie związanych z higieną i czystością pomieszczenia, w których żyjesz. Możesz sprawdzić stary odcinek sprzed 2 lat. Jak nie odkładać życia na jutro? 4 techniki. Rezygnacja z telefonu, komputera przed snem. Bardzo łatwo możesz zdiagnozować, ile ktoś przespał podczas dzisiejszej nocy. Od razu widać to po zachowaniu i kondycji atrakcyjności. Telewizory, tablety, laptopy, smartfony. Wszystkie te urządzenia emitują niebieskie światło. Używanie ich w nocy rozstraja nasz rytm dobowy, gdyż do mózgu docierają mylne informacje. Jest to zabójcze połączenie, które zabija nam sen. Połączenie światła niebieskiego i niekończących się informacji w internecie, który możemy przeglądać bez końca.
Nasz organizm wie, jaka jest aktualnie pora dnia za sprawą sygnałów wysyłanych przez komórki zwojowe siatkówki oka do mózgu. Proces ten odbywa się na podstawie barwy, jaka pada na powierzchnię oka. Spędzanie czasu przed ekranem laptopa, tabletu czy telefonu zaburza dobowy rytm, ponieważ mózg nie identyfikuje pory dnia jako odpowiedniej na sen. Niebieskie światło zakłóca także produkcję melatoniny, hormonu snu, co w konsekwencji utrudnia zapadanie w sen. Zadbaj o swój sen. Zacznij czytać książki przed spaniem i zainstaluj aplikację na telefonie, żeby nie emitował światła niebieskiego. Sen odpowiada za odnowę i regenerację twojej skóry, odmładza twoje oczy, odmładza twoje mięśnie, odmładza sprawność umysłową. Kiedy priorytetowo traktujesz sen, budzisz się jak nowy egzemplarz. Rezygnacja z cukru i jedzenia przetworzonego. Cukier powinny ograniczyć osoby, które chcą jak najdłużej utrzymać młody wygląd skóry. Zapewne wielu z Was zauważyło, że po zjedzeniu czegoś słodkiego na Waszej twarzy często pojawiają się wypryski. Cukier może bowiem wywołać w naszym organizmie reakcję, przez którą dochodzi do nadmiernego uwalniania łoju, powstawania wolnych rodników, a także stanów zapalnych. Cukier ma wpływ także na nasze włosy. Nie tylko skóra bowiem może być przetłuszczona, gdy spożyjemy słodycze. Od dużej ilości cukru mieszki włosowe mogą stać się osłabione. Tym samym nasze kosmyki zaczną szybciej się przetłuszczać, łamać, a nawet wypadać. Nie bez powodu mówi się o tym, że zbyt wysoki poziom cukru w organizmie wpływa na hormony i może być jedną z przyczyn łysienia. Warto też wspomnieć tu o najbardziej oczywistym skutku jedzenia cukru w nadmiarze, czyli przyroście tkanki tłuszczowej, która topi naszą atrakcyjność. Rezygnacja z izolacji społecznej. Tak, wegetowanie sobie w domku może być bardzo wygodnym sposobem na spędzanie czasu, ale w większych ilościach negatywnie odbija się na kondycji psychicznej i fizycznej. Brak aktywności to gorsza kondycja fizyczna, gorsza kondycja psychiczna i gorsze krążenie, które źle wpływa na skórę i wiele innych. Aż 90% Polaków uznawanych za zdrowych żyje z niedoborem witaminy D, przy czym u 60% jest to ciężki niedobór. Poziom we krwi poniżej 20 nanogramów na mililitr. Wynika z badania populacyjnego przeprowadzonego przez doktora Pawła Pudowskiego z Instytutu Pomnik Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie. Siedzenie w izolacji to brak słońca, a brak słońca to niedobór witaminy D, która jest potrzebna do rozwoju człowieka i ma wpływ na stan psychiczny i fizyczny człowieka, na skórę, kości, samopoczucie i energię.
Rezygnacja z narzekania. Narzekanie niszczy twój mózg i jest zaraźliwe. Badania pokazują, że większość ludzi narzeka raz na minutę w trakcie typowej rozmowy. Narzekanie zaś, chociaż pozwala chwilowo poczuć się lepiej, negatywnie wpływa na nasz mózg, a tym samym pracę i zdrowie. Jak wyjaśnia Bradbury, mózg uwielbia efektywność i nie chce wykonywać więcej pracy niż musi. Dlatego, kiedy powtarzamy jakąś czynność, na przykład narzekanie, neurony rozgałęziają się w stronę innych neuronów, by ułatwić przepływ informacji. Dzięki temu w przyszłości powtarzamy daną czynność o wiele łatwiej, czasem nawet możemy sobie nie zdawać z tego sprawy. Nazywa się to neuronami lustrzanymi i jest podstawą naszej zdolności do odczuwania empatii. Z drugiej jednak strony proces ten sprawia, że narzekanie jest jak bierne palenie. Nie musisz sam tego robić, by odczuwać chorobowe efekty tej czynności. Musisz więc być ostrożny w spędzaniu czasu z osobami, które na wszystko narzekają. Narzekający chcą, by inni ludzie do nich dołączyli, bo wtedy sami czują się lepiej. Na szczęście jest sposób, który pozwala łatwo i szybko powstrzymać się od narzekania. Jak radzi dr Bradbury, należy kultywować w sobie postawę wdzięczności. Kiedy tylko czujemy, że chcemy narzekać, należy od razu skupić uwagę na czymś, za co jesteśmy wdzięczni i zastanowić się nad tym przez chwilę. Takie zachowanie redukuje poziom kortyzolu, hormonu stresu, który wydziela się, kiedy narzekamy. Naukowcy z Uniwersytetu Kalifornii, którzy badali postawę wdzięczności, zauważyli znaczną poprawę nastroju i wzrost energii u pracowników, którzy codziennie pielęgnowali swoją wdzięczność. Używając często tej metody sprawimy, że w końcu stanie się ona nawykiem, a nasz mózg sam przeprogramuje się na pozytywne myślenie. Życie to maraton, a bardzo ważne jest nie tylko to, co robisz, ale z czego rezygnujesz. Dlatego odrzuć wszystko, co ci szkodzi i pozostań racjonalny w swoich nawykach. Do usłyszenia w następnym odcinku.